Bardzo dziękuję wszystkim moim wspierającym na YouTube. To dzięki Wam mogę tworzyć wysokiej jakości materiały. Standardowym rozwiązaniem w bolidach Formuły jeden już od bardzo, bardzo wielu lat jest półautomatyczna skrzynia biegów, która obsługiwana jest za pomocą łopatek znajdujących się za kierownicą. Kiedy jednak właściwie rozwiązanie to znalazło się po raz pierwszy w Formule jeden i kto wpadł na pomysł, aby standardową dźwignię zmiany biegów i sprzęgło zastąpić łopatkami? Oto krótki materiał o początkach półautomatycznej skrzyni biegów w Formule jeden. Powszechnie wiadomo, że pierwszym bolidem Formuły jeden, który wystartował w wyścigu i był wyposażony w półautomatyczną skrzynię biegów, jest Ferrari sześćset czterdzieści z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mało kto jednak prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że Ferrari testowało to rozwiązanie już dziesięć lat wcześniej. Wszystko za sprawą głównego projektanta Ferrari Mauro Forghieriego. Pierwszą wersję swojego rozwiązania inżynier opracował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i zamontował ją w bolidzie trzysta dwanaście T trzy, który oznaczył jako trzysta dwanaście Evo. Bolid wyposażony w nowe rozwiązanie Forghieriego nie wystartował jednak w wyścigu, zamiast tego został zabrany na tor Fiorano, gdzie w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku odbywał testy. Za kierownicą usiadł kierowca testowy Ferrari Giorgio Enrico. Nowe rozwiązanie nie było jednak idealne. Prototypowy samochód ważył około trzydzieści kilogramów więcej niż standardowy wyposażony w manualną skrzynię biegów. Forghieri nie poddawał się jednak, eksperymentował i ostatecznie odchudził bolid o jakieś dwadzieścia kilogramów. Dzięki temu prototypowy bolid był niewiele cięższy od standardowego, a potencjał i teoretyczna przewaga, jaka mogła wynikać z zastosowania półautomatycznej skrzyni biegów, była ogromna. Zastosowanie takiej skrzyni umożliwiało lepsze zoptymalizowanie rozkładu masy w samochodzie, a zmiana biegów była znacząco szybsza i nie wymagała od kierowcy, aby zdejmował ręce z kierownicy. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku prototypowy bolid Ferrari wyposażony w półautomatyczną skrzynię biegów ponownie wyjechał na testy na torze Fiorano. Tym razem bolidem jechał etatowy kierowca Scuderii Gilles Villeneuve. Wyniki testów były obiecujące, jednak sam kierowca nie był zbyt przekonany do nowego systemu i poprosił, aby Ferrari nie wystawiało w wyścigu bolidu wyposażonego w półautomatyczną skrzynię biegów, a zamiast tego wystawiło klasyczny bolid z manualną skrzynią. Jeszcze w tym samym roku Villeneuve ponownie otrzymał propozycję przetestowania prototypowego samochodu. Tym razem jednak Forghieri umieścił w prototypowym bolidzie skrzynię wyposażoną w sześć, a nie pięć biegów, a zamiast łopatek na kierownicy pojawiły się dedykowane przyciski do zmiany biegów.
Villeneuve osiągał przyzwoite czasy, a prototypowe rozwiązanie nawet nie uległo awarii podczas testów. Kierowca nadal jednak nie był przekonany do nowego rozwiązania, a legenda głosi, że gdy zdawał raport Enzo Ferrariemu i Mauro Forghieriemu, wypowiedział takie słowa. Przepraszam, projekt jest dobry, naprawdę dobry. Prawdopodobnie wytrzymałby nawet pełny wyścig Grand Prix, ale odbierając mi przyjemność zmiany biegów ręcznie, wciskając sprzęgło, zabijacie mnie. Enzo Ferrari nakazał schować nowy projekt do szafy, jednocześnie zachowując wszelkie informacje na temat prototypu, gdyż przeczuwał, że już wkrótce prototypowe rozwiązanie stanie się w Formule jeden standardem. Jak się niedługo później okazało, Enzo Ferrari miał całkowitą rację. Projekt półautomatycznej skrzyni biegów pozostał w szafie aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Wtedy to w bolidzie F sto osiemdziesiąt sześć powrócono do testowania półautomatycznej skrzyni. Dzięki postępom, jakie w międzyczasie poczyniono w technologii elektroniki i hydrauliki, projekt został znacząco udoskonalony i był bardziej zaawansowany niż ten testowany przez Villeneuve'a. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, po długich testach na Fiorano przeprowadzonych pod okiem nowego projektanta Johna Barnarda, uznano, że projekt jest gotowy, aby wdrożyć go do bolidu, który wystartuje w wyścigu Formuły jeden. W pełni funkcjonalna, półautomatyczna skrzynia biegów z łopatkami za kierownicą została zamontowana w bolidzie Ferrari sześćset czterdzieści, który został wystawiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jego kierowcami byli Nigel Mansell i Gerhard Berger. Zespołowi Ferrari udało się w sumie wygrać w tamtym roku trzy wyścigi. Dwa razy wygrał Mansell, jeden raz wygrał Berger. Samochód miał jednak spore problemy z niezawodnością i wielu wyścigów kierowcy Ferrari w tamtym roku nie ukończyli. Problemy udało się rozwiązać na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i model sześćset czterdzieści jeden był już zdecydowanie bardziej konkurencyjny. Pozostałe zespoły oczywiście zauważyły, jak wiele korzyści daje zamontowanie w bolidzie półautomatycznej skrzyni biegów. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku takie rozwiązanie pojawiło się w Williamsie, a w kolejnych latach dołączyły do niego także inne ekipy. Ostatnim bolidem Formuły jeden w historii tego sportu, który wykorzystywał klasyczną manualną skrzynię biegów, był Forti F G zero jeden, wystawiany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez słabiutki zespół Forti Corse. Natomiast od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku każdy zespół w stawce Formuły jeden posiadał już półautomatyczną skrzynię biegów. I to tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę, zostawcie suba na moim kanale. Zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek, który klasycznie pojawi się na tym kanale już w przyszłą sobotę. Do usłyszenia.